Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.
Propozycja cieszy się sporym zainteresowaniem. Zajęcia odbywają się w każdą niedzielę. W ubiegłym roku ludzie podchodzili do ćwiczeń z małym dystansem. Teraz nie wyobrażają sobie weekendu bez fitnessu.
Drugi rok z rzędu organizujemy fitnessy na tarasie Barki Tumskiej. To są absolutnie bezpłatne zajęcia dla wszystkich wrocławian, turystów, ludzi, którzy pasjonują się sportem i zdrowym żywieniem. Co niedzielę o godzinie dziesiątej na tarasie, na którym właśnie stoimy, przebiega ten fitness. Trenerzy z Fitness Akademii Jupiter co tydzień e, zmieniający się e, prowadzą zróżnicowane treningi, między innymi z zumby, z body workout, z A B T.
A po zajęciach niespodzianka, na przykład dla smakoszy.
Po tych treningach organizujemy warsztaty żywieniowe oraz poczęstunek. Chciałbym przypomnieć, że na Barce Tumskiej spróbować możemy różnego rodzaju dietetycznego menu, chociażby bardzo smacznych koktajli, koktajli białkowych, ale także dietetycznych śniadań, świeżo wyciskanych soków z owoców i wielu, wielu innych. Także zdecydowanie strzał w dziesiątkę, a jesteśmy dopiero na półmetku.
Organizatorzy z hotelu Tumskiego i Barki Tumskiej chwalą sobie współpracę z instruktorami. Co czeka trenujących w najbliższy weekend?
Chociażby teraz w najbliższą niedzielę mamy zajęcia z kalisteniki z Krystianem Izertem, który w tym, co robi, jest rewelacyjny, pokazuje pełną pasję i pokazuje, że tak naprawdę wszyscy mogą zrobić wcześniej lub później human flag.
Warto szybciej pojawić się przed zajęciami, są i lepsze i gorsze miejsca, a poza tym liczba tych miejsc jest ograniczona.
Na inaugurację tegorocznych fitnessów na Barce odnotowaliśmy prawie czterysta osób zainteresowanych wydarzeniem na Facebooku Barki Tumskiej. Z tego przyszło sumarycznie około pięćdziesięciu osób, co na tym tarasie stanowi naprawdę niemal tłum osób. Dlatego rzeczywiście warto być trochę wcześniej, natomiast w tej chwili regularnie notujemy frekwencję na poziomie około dwudziestu osób.
To zajęcia nie tylko dla kobiet.
Zachęcamy także do przychodzenia zarówno panie, jak i panów, ponieważ dobór zajęć jest tak różnorodny, że na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. Tak jak mówiłam, chociażby najbliższa kalistenika to są zajęcia dla każdego, a wydaje mi się, że panowie tym bardziej mogą na tym skorzystać, ponieważ są zajęcia wytrzymałościowe, wyczynowe, więc to jest coś, co może się spodobać.
Niedzielne spotkanie już od godziny dziesiątej.
Nowe Centrum Squasha Redeko. w w w kropka redeko kropka p l.